Dobra, cześć Kuba.
Witam.
Słuchaj, wpadliśmy do Białegostoku, no, w odwiedziny, tak? To niedawno, niedawno weszło, uhonorowało cię nagrodą. Piłkarzem meczu zostałeś, tak? Po, Jagiellonia Podbeskidzie, jeszcze przypomnę, tak? No i nietypową nagrodę, tak?
Tak, zgadza się.
Zgłosiłeś się po nietypową nagrodę.
No taka nietypowa, yy, no tak, czytam Weszło dosyć często, przeglądam, co tam piszą, więc yy, jeśli dostałem <laughs> nagrodę, to się zgłosiłem po nią, no i dzisiaj jesteście tutaj, nie?
No to wypada, nie? Po swo-, jak po swoje się zgłosiłeś.
Znaczy nie to, że po swoje, ja jestem, yy, ja lubię zabawę, to też traktuję jako zabawę i yy, jeśli dostałem nagrodę, to mówię, czemu nie skorzystać z tego.
Wiesz, że jesteś pierwszy, który się zgłosił.
Wiem, wiem, że jestem pierwszy i ja wiem, że mogę być kopany przez to, że <laughs> gdzieś tam przez internautów, ale no zobaczymy, no zobaczymy, nie, jak to wyjdzie, nie?
Nie, ja liczę, że będzie pozytywny odbiór. No dobra, to co, to przypomnijmy. Kuba w nagrodę od Weszło i od R G O L kropka com dostał butlę z tlenem. Butla z tlenem generalnie służy płetwonurkom, tak? Czy też komuś, kto wychodzi z wody, żeby się poratować. Ty dostałeś za to, że chyba tak harowałeś, co? Wzdłuż linii. Tutaj sobie pokażę R G O L kropka com, tak?
No, troszeczkę, troszeczkę tam,
I drugi fundator Weszło.
tak, troszkę tam pobiegałem po linii, byłem zdziwiony na pewno tą nagrodą gdzieś. No nie strzeliłem bramki, nie przyczyniłem się nie wiadomo do jakiegoś tam efektywnego zwycięstwa wysokiego, no ale gdzieś mnie nagrodzono tą moją pozytywną w miarę grę i cieszy mnie to.
No to się okazuje, że Weszło do spółki z R-Golem potrafią docenić również takich, żeby nie było butla z tlenem, tak? Jest tlen. Przekazuję na twoje ręce. Uniesiesz?
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Jest siła, dobrze.
Postaram się unieść, pokażę Weszło i R-GOL.
Tak jest. To słuchajcie, gratuluję tej nagrody, tego wyróżnienia. Obyś jak najwięcej dostawał nie szyderczych, tylko tych pozytywnych nagród, tak?
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Bo Weszło też potrafi szyderę zrobić.
No, zgadza się, no ale Szydera, jak, ja jestem zdania, że jest też potrzebna w piłce.
Też jest potrzebna, mówisz?
Zgadza się, jak najbardziej.
Dobra. Kuba, tu jeszcze taki drobny upominek od, od R-Gola. Karta, karta rabatowa R G Team, tak? Dzięki temu masz buty w super cenie. Fajnie, że mamy nadzieję, że będziesz u nas kupować, tak?
Super. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że będę korzystał z tego jak najbardziej, nie? Super.
Dokładnie. Dzięki serdeczne.
Dzięki bardzo.
Dzięki również.